Rozmawialiśmy na temat e, gospodarki odpadami. No, tutaj w mieście jest bardzo dużo rzeczy do zrobienia. Rozmawialiśmy na temat elektromobilności, rozmawialiśmy te, na temat projektów wodnych, czyli tych związanych zarówno z kanalizacją, jak i z retencją, bo Zielona Góra ma, mm, ma problem związany z tym, że miasto jest na takiej, a nie innej jak gdyby warstwach geologicznych, które mm, po, powinny być w pewien sposób osuszone i przygotowane tak, żeby, żeby państwu się lepiej mieszkało.
Przygotowujemy się do takich inwestycji, przede wszystkim dokumentacyjnie, projekty oraz infrastrukturalnie. Stąd się wizyta prezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, bo chcemy tam uzyskać dofinansowania przede wszystkim w zakresie błękitnej, zielonej infrastruktury. To jest odprowadzenie wód opadowych, gromadzenie tych wód opadowych oraz wykorzystanie wód opadowych do podlewania zieleni, do tworzenia ogrodów deszczowych. Kolejny projekt to jest odprowadzenie wód opadowych z dzielnicy Nowe Miasto, z sołectw. Te zaniedbania musimy jak najszybciej rozwiązać.
Potrzeb mamy dużo, e, zarówno w zakresie dostawy wody, ale również w zakresie odprowadzania wód opadowych w mieście. W tej chwili przygotowujemy się do akcesji dwóch wniosków. Jeden dotyczy szeroko pojętego zaopatrzenia w wodę. W zakresie tego wniosku jest ujętych ponad dwadzieścia zadań, w tym takie zadania jak wymiana sieci przestarzałej, już nieszczelnej sieci wodociągowej, budowa nowych sieci wodociągowych, ale również działania związane z inteli- działaniem inteligentnej sieci, to jest nowe opomiarowanie, bilansowanie stref, czy też urządzenia, które będą nasłuchiwały straty wody, ale także zadania związane z energetyką odnawialną. Planujemy budowę nowych paneli fotowoltaicznych i banków energii po to, aby pomniejszyć koszty zakupu energii elektrycznej w zakresie zbiorowego zaopatrzenia w wodę.
Przede wszystkim mówimy w inwestycjach na temat gospodarowania odpadami. Dziś jest przygotowany projekt, który będzie realizowany. Jest to budowa hali mechaniczno-biologicznej. Jak się okazuje, takie hale powinny być budowane z piętnaście lat temu. To wtedy był, był ten okres, kiedy pozyskiwano środki, wiele miast przygotowywało tego typu inwestycje. Zielona Góra niestety przez te lata takich inwestycji nie realizowała.
Tak naprawdę szukamy źródła finansowania. Miasto Zielona Góra przez poprzednika jest ogromnie zapóźnione w tym zakresie. Wiele samorządów już zbudowało hale do selektywnego przerabiania odpadów, frakcjonowania odpadów. Gdzie Zielona Góra, jeśli mieszkańcy są narażeni na podwyżki opadów z uwagi na to, że my takiej hali nie mamy. To jest około sto pięćdziesiąt milionów, sto siedemdziesiąt milionów. Projekt będzie gotowy w tym roku, te założenia konstrukcyjne, jednak musimy je wpasować w programy zewnętrzne, ministerialne i szukamy tych programów, dlatego rozmowa z prezesem, dlatego też pewien przekaz do ministerstwa, do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, że takie potrzeby są w samorządach.